Dzień dobry, dzień dobry, to znowu ja, Karol Pilarz, poradnik handlowca, podcast handlowca. Witam serdecznie. Przechodzimy sobie do kolejnego ważnego tematu, mianowicie tego, jaki procent przychodu inwestujesz tak naprawdę w reklamę, w towar. Zaraz powiem, o co chodzi, bo to ma ogromne, ogromne, ogromne przełożenie na to, ile faktycznie zarabiasz. To jest w zasadzie pytanie, które oddziela tych, którzy sobie dorabiają do Vinted, od tych, którzy zarabiają na serio na Vinted. Czyli ile po prostu inwestujesz. Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak naprawdę nic nie inwestuję, bo chcę zarabiać, no to wiesz już, dlaczego stoisz w miejscu, bo no, to tak jakbyś chciała jechać samochodem, nie tankując samochodu. No bez sensu, tak? Nie pojedziesz bez paliwa. Najpierw trzeba dolać paliwa, dopiero później można jechać. I właśnie dlatego większość ludzi nie zarabia, bo wpadają w taką pętlę tego, że nie inwestują po prostu. I oczywiście, wiadomo, problem jest taki, że jak zaczynasz zarabiać na Vinted, to tych pieniędzy nie możesz chować od razu do kieszeni, tak? Nie da się, biznes potrzebuje paliwa. I tu i tak jesteśmy w super sytuacji, bo ten biznes finansuje się sam, powiedzmy, tak? Wystawiasz jakieś rzeczy ze swojej szafy, coś się sprzedaje, kupujesz nowe, wystawiasz. Co prawda nie masz jeszcze tej kasy na czysto, ale już budujesz fundamenty, już budujesz sobie stany magazynowe i zaczyna to nabierać tempa i tak naprawdę rozpoczynasz od zera. Problem się pojawia wtedy, kiedy rozpoczynasz od zera, pojawiają się pierwsze pieniądze, zarabiasz sto, dwieście, trzysta, pięćset złotych, ale przepalasz te pieniądze, tak? Na rachunki, na jedzenie i tak dalej. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że część osób jest w takiej sytuacji, że musi, no ale to nie ma się co potem dziwić, że trudno jest ten biznes rozpędzić, tak? Bo prędzej czy później będzie trzeba ten biznes rozpędzić i albo będziesz go rozpędzać z pieniędzy, które zarobisz, albo będziesz musiała wykładać kasę ze swojego portfela. Nie ma innej drogi, tak? Nie ma opcji trzeciej. Natomiast szybko przypomnę, że w opisie podcastu możesz odebrać sobie darmowe szkolenie, możesz dołączyć do darmowej grupy, gdzie codziennie wrzucam materiały o mentalu, o tym, jak myśleć i tak dalej. Możesz poczytać o współpracy ze mną, więc jak mnie słuchasz już od jakiegoś czasu i chcesz ze mną porozmawiać jeden na jeden o Vinted, o tym, jak ty chcesz to robić, czy to dla ciebie, czy to nie dla ciebie, to umów się, polecam, bo naprawdę twoje życie może się zmienić. Natomiast przechodząc do tematu, większość ludzi myśli, że zarabianie to odkładanie, że jak coś się sprzeda, to jest zysk i koniec. Natomiast prawda jest taka, że biznes nie kończy się na sprzedaży, on się dopiero wtedy zaczyna. Ważne jest to, co zrobisz z tymi pieniędzmi zarobionymi. I, i te pieniądze zarobione decydują o tym, czy zarobisz kolejny tysiąc złotych, czy przez kolejne dwa miesiące nic nie zarobisz. I to jest bardzo ważna sprawa.
Ile inwestować? To jest na pewno pytanie, nie ma tu oczywiście dobrej odpowiedzi, nie ma jednej najlepszej odpowiedzi, bo jest różna sytuacja, tak? Jeśli masz zero rzeczy, no to musisz kupić trochę więcej, potem będziesz musiała kupować trochę mniej. Jeśli masz teraz dużo rzeczy, no to pytanie, czy one są sezonowe, czy nie są. Jak nie są, to i tak trzeba dokupić. Jak są, no to teoretycznie nie musisz, tak? Natomiast to wszystko też zależy. Mówimy o takiej sytuacji, kiedy chcemy to po prostu już rozpędzić, tak? Inaczej jest na początku, inaczej jest trochę później, natomiast na pewno tych pieniędzy trzeba inwestować. No i najlepszą odpowiedzią jest oczywiście jak najwięcej, tak? Bo oczywiście można zacząć zarabiać, mając pięćdziesiąt złotych w portfelu, można inwestować sto złotych miesięcznie, tylko wtedy trzeba się nastawić na to, że ten sukces będzie trochę trwał, bo nie da się zainwestować stu złotych i zarobić dziesięć tysięcy, bo jest to po prostu niemożliwe. Trzeba zainwestować jakąś kwotę, żeby jakaś kwota się zwróciła. Najłatwiej sobie wyobrazić to w ten sposób. Kupujemy coś za pięć złotych, sprzedajemy na przykład, może inaczej, kupujemy coś za dziesięć złotych i sprzedajemy to za pięćdziesiąt złotych, tak? Czyli wydajemy dychę, zarabiamy pięć dych, czyli, czyli na stu rzeczach wydajemy tysiąc złotych, zarabiamy pięć tysięcy złotych. I teraz pytanie, jak ty chcesz zarabiać dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, to idąc tą logiką, musisz zainwestować minimum dwa tysiące, tak? Więc jeśli ty zarobi, zainwestujesz tysiąc złotych, to nie zaczniesz zarabiać dziesięć tysięcy. Jeśli zarobisz, zainwestujesz pięćset złotych, to nie będziesz zarabiać pięciu tysięcy, bo to nie jest możliwe po prostu. Ale jeśli zainwestujesz pięć tysięcy, to bez problemu możesz zarabiać dziesięć tysięcy i piętnaście tysięcy, bo są po prostu te pieniądze z czego e, robić, tak? Najlepiej jest minimum pięćdziesiąt procent e, tych pieniędzy, które zostają na czysto, inwestować, tak? Czyli jeśli powiedzmy, nie wiem, zarabiasz na czysto dwa tysiące, to minimum tysiąc złotych musi być na inwestycje, bo każda złotówka, którą, której po prostu nie zainwestujesz, sprawia, że twoja potencjał zarobkowy się po prostu kurczy, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby się rozwijało to, tak? Gdzie najlepiej inwestować pieniądze? No oczywiście są dwie najważniejsze rzeczy, już pomijając takie jednorazowe rzeczy jak jakiś sprzęt typu tło, lampy, czy nawet jakiś kurs mój, bo to jest jednorazowa inwestycja tak czy inaczej. Raczej chodzi mi o takie inwestycje właśnie tytułowe, czyli towar i marketing. E, czyli rzeczy na sprzedaż, nowe kategorie, nowe produkty, większa ilość rzeczy, dokupujemy i to jest po prostu najprostszy sposób, żeby zarabiać więcej. Natomiast punkt drugi, czyli marketing, czyli tak naprawdę chodzi Właśnie o te rzeczy. Też nie mówię o lampach i tak dalej, bo to wiadomo też zdjęcia, więc teoretycznie marketing. Tutaj mi chodzi raczej o typowo o reklamę. Dlaczego reklamę? No bo reklama to zasięgi. Zasięgi to klienci, klienci to więcej sprzedaży, więc nie inwestując w marketing sprawiasz, że nie zarabiasz, tak? I znowu pytanie, ile warto podbijać? Niektórzy mnie pytają, a ile dziennie, a ile miesięcznie? No też nie ma na to dobrej odpowiedzi, bo ja na przykład podbijam już kilkaset rzeczy miesięcznie, tak? Więc dla mnie podbicie na przykład jednej rzeczy dziennie to jest za mało. No ale jeśli ktoś nie podbija wcale, no to dla niego na początku jest warto podbijać jedną dziennie, żeby w ogóle cokolwiek zacząć z tymi pieniędzmi robić, żeby jakkolwiek zacząć w ten marketing inwestować. Jeśli teraz podbijasz jedną rzecz dziennie, no to zacznij podbijać dwie dziennie, po prostu żeby to zwiększać. Pieniądze pakować w towar i pakować w podbicia. Kolejna rzecz, e, trzeba myśleć trochę jak inwestor, a nie tylko jak sprzedawca. Sprzedawca taki zwykły myśli, że o tak, zarobiłem pięćset złotych, co sobie za to kupię, tak? Czy jakieś zakupy, czy jakieś rachunki opłacę, czy tam coś tam inaczej. Natomiast jak myśli taki sprzedawca, który myśli o Vinted długoterminowo, czyli taki powiedzmy trochę inwestor? Myśli tak, zarobiłem pięćset złotych, jak mogę z tego zrobić tysiąc złotych? No i właśnie, kupuję towar za pięćset złotych i on się sprzedaje za tysiąc pięćset. I o to właśnie chodzi, żeby tak zrobić kilka razy i już. I już zarabiasz dziesięć dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie tak naprawdę. To jest właśnie różnica między ludźmi, którzy zarabiają, zarabiają coraz więcej, coraz więcej, a między tymi, którzy stoją po prostu tygodniami czy miesiącami w miejscu. Po prostu nie inwestują, tak? Te pieniądze później zjada inflacja, nie masz towaru sezonowego, nie masz planu na to wszystko i z dnia, z dnia na dzień jest coraz gorzej. Więc jak ty sobie tłumaczysz, że okej, teraz ci idzie dobrze, bo przecież zarobiłaś tysiąc, dwa, pięć i wydajesz te pieniądze na rzeczy niezwiązane właśnie z, z tym wszystkim, no to dzisiaj nie będzie źle, ale za tydzień może być źle, za miesiąc może być źle, a za trzy miesiące może być tragicznie, bo zmieni się całkowicie sezonowość i ty nie znajdziesz w portfelu tysiąca czy dwóch tysięcy złotych, żeby wymienić całą szafę, żeby dostosować swoje zarobki do nowego, nowej pory roku. I często widzę takie coś, że ludzie zarabiają w w czwartym kwartale, czyli tak jak teraz jesteśmy dużo, na przykład pięć albo dziesięć tysięcy złotych, ale przychodzi potem luty, marzec, kwiecień i oni z dziesięciu tysięcy złotych spadają na tysiąc złotych z powrotem, bo nie mają towaru, pieniądze, które zarobili, wydali i znowu trzeba to wszystko od zera rozpędzać. Więc sprzedaż nie kończy się na tym, jak ktoś coś od ciebie kupi. Ona się dopiero wtedy zaczyna. To, co ty zrobisz z tymi pieniędzmi, które, które udaje ci się zarobić, To definiuje to, jak będziesz zarabiać. No i cóż, no i dzieje się też z czasem coś takiego jak efekt kumulacji, tak? Czyli reinwestujesz, rodzi się coś nowego, tak? W pierwszym miesiącu inwestujesz trzysta złotych, w drugim sześćset, w trzecim tysiąc dwieście, w czwartym dwa tysiące czterysta, w piątym pięć tysięcy i nagle wystarczy pięć sześć miesięcy czy trzy cztery miesiące i już masz towar, stany magazynowe na kilkanaście tysięcy, zarobków kilka tysięcy złotych miesięcznie, zasięgi są, klienci wracają, ty zarabiasz i o to w tym wszystkim chodzi, tak? Natomiast trzeba było parę razy tymi pieniędzmi obrócić i problem jest taki, że większość ludzi właśnie nie potrafi tymi pieniędzmi obrócić, nie myśli o tym, przepala tą, te zarobione pieniądze, później nie mają kasy z portfela, żeby to wyłożyć, no i Vinted wydaje mi się głupim rozwiązaniem, no ale to nie jest problem z Vintedem, tylko problem z tym, że nie umiesz gospodarować pieniędzmi i nie masz nawyku wydawania na towar i na reklamę, a to są dwie najważniejsze rzeczy. Nie ma rozwoju bez reinwestowania, nie ma wzrostu bez ryzyka, nie ma skalowania bez decyzji, że część zysku po prostu ma wrócić do gry. Najlepsi sprzedawcy, którzy szybko zarabiają, oni tak naprawdę wydają wszystkie zarobione pieniądze, bo wiedzą, że pieniądze muszą na siebie pracować. Po co trzymać na koncie pięć czy dziesięć tysięcy, jak można wrzucić to w towar i zaraz mieć z tego dwadzieścia? Po co mieć dwadzieścia na koncie, jak można zaraz to wrzucić w towar i mieć czterdzieści? Problem jest taki, że ludzie kiszą kasę na koncie bankowym i nic z tego nie mają, podczas gdy te pieniądze mogłyby po prostu na siebie pracować. Mogłyby leżeć albo w towarze, albo w reklamie i mogłyby się po prostu codziennie, codziennie zwracać. Więc jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego nie zarabiasz tyle, co na przykład inni, no to zapytaj sama siebie, ile procent swojego przychodu inwestujesz, ile procent swojego przychodu wraca z powrotem do twojego systemu, do twojej szafy. Bo często to nie jest kwestia braku wiedzy, tylko po prostu strach przed inwestowaniem, a nie da się inwestować bez ryzyka. To nie jest tak, że ja kupuję rzeczy z myślą, że one mi się na pewno nie sprzedają, że ja kupuję paczki i się nie nacinam na słabej jakości produkty. Oczywiście, że się natnę. Raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, ale w tych razach są też towary, które mi się zwracają z nawiązką i dlatego tego robię więcej i więcej i więcej, bo im więcej inwestujesz, tym większa szansa, że po prostu będzie ci się to zwracać na czysto, bo raz się natniesz, drugi raz się natniesz, ale za trzecim razem znajdziesz takie źródło towaru, które ci da zarobić sto tysięcy, a natniesz się raz na pięćset złotych, czy raz na dwieście złotych, czy raz na stówę. Więc Inwestować trzeba. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to robić dobrze, chcesz przejść przez ten etap, kiedy ci nie wychodzi, kiedy te rzeczy trzeba ogarniać, kiedy nie wiesz co, gdzie, jak, kiedy, to możesz się umówić ze mną na rozmowę. Porozmawiamy o tym wszystkim, jak to powinno wyglądać, jak to powinno działać, jak mogę Ci w tym wszystkim pomóc. Umów się na darmową konsultację, link masz w opisie podcastu i takie mini zadanie na koniec. Policz, ile w tym miesiącu wydałaś na towar i na podbicia. Zapisz, ile to było procent ze wszystkich zarobków i po prostu za miesiąc zrób to samo i też będzie to dla Ciebie bardzo fajny wyznacznik tego, ile zarabiasz i dlaczego tyle zarabiasz, tak? Więc często jest tak, że macie problem po prostu z myśleniem biznesowym i w tym wszystkim właśnie też próbuję Wam cały czas pomagać. Więc tyle ode mnie w tym temacie. Bardzo ważny temat, przemyślcie go sobie poważnie, sprawdźcie, jak to u Was wygląda i popracujcie nad tym i gwarantuję Wam, że zaczniecie to skalować, zacznie Wam to rosnąć i o to w tym wszystkim chodzi. Także dzięki za wysłuchanie do końca, powodzenia w sprzedaży, cześć!